Dobra, chodźcie, znowu na plecy. No jasna cholera! Oh! Dzień dobry, witam szanownych państwa. Moi drodzy, tak jak w tytule, dzisiaj pokażę wam opcję, z której nigdy nie skorzystałem w tej grze, jak Boga kocham. Także moi drodzy, witam serdecznie jeszcze raz. Gramy dzisiaj sobie na strefie powodziowej, gramy sobie tryb hardcore, gramy sobie też dominację. I moi kochani, AEK z celownikiem termowizyjnym. Łapka w górę, jak ostatnio przy Battlefieldzie 4 też zachęcam serdecznie. Ta czwórka zdecydowanie fajniej wam podchodzi niż trójka chyba z tego co kojarzę. Też myślę, słuchajcie, o jakimś małym... Zajebiście. Genialny parkurowiec ze mnie. O jakimś małym świątecznym <laughs> maratonie battlefieldowym. Także, no słuchajcie, jeżeli chcecie, to wiadomo co robić. Natomiast teraz tak, sytuacja wygląda następująco. Ja zawsze AEK-iem grałem z celownikami małymi. To raz, z uwagi na dosyć specyficzny rozrzut, łatwiej opanować rozrzut na tym AEK-u z celownikiem mniejszym niż z takim wielkim czymś na karabinie. A dwa, w Battlefieldzie 4 nigdy, jak mam te 2 czy 2,5 tysiąca godzin, zarówno na konsolach ktoś mnie strzela, jak i na pecetach, to nigdy nie grałem celownikiem i to termowizyjnym, i to noktowizyjnym. Także myślę, że po takiej ilości... O, to jest to, o czym mówię. Po takiej ilości godzin powinienem tutaj w końcu nim zagrać. No i w końcu to robimy. Gdybym miał celownik kolimatorowy albo jakikolwiek inny, to tamtego typa na pewno bym ubił. Do tego, moi drodzy, zapraszam was w sobotę od 19 na mojego streama na Twitchu na Battlefieldowo-czwórkową Wigilię, bo zostałem zaproszony, będziemy... Nice. Razem grali w Battlefielda 4. W opisie jakby co będzie więcej informacji. Dobra, przejmijmy sobie A. <laughs> Okej. No, uroki hardcora. Na szczęście go podniosłem. <laughs> Ale to są właśnie... No jego wina, no trzeba było nie zachodzić mi od tyłu gdzieś tam. Się przestraszyłem. Poczekamy na niego, co? Strzelbę ma. Dobra, typeczkę mamy.
Okej. Muszę pamiętać, żeby od razu nie przeładowywać, bo na hardkorze jak się przeładowuje, to wtedy tracimy cały magazynek. No, na dystansie aeczek nie do końca bym powiedział. Aha. O. Panie, chwalcie hardcore. Na normalu bym tego nie ustrzelił. Na normalu bym tego nie ustrzelił. Tam od tyłu sobie chyba gdzieś... O właśnie. Okej. No G18. Ona i na normalu dobra, i na hardkorze. Na hardkorze to praktycznie jak karabin działa, nie? Na hardkorze mamy 60 zdrowia, na normalu 100. Więc zdecydowanie łatwiej. No a ja się właśnie wypstrykałem z aekowych nabojów. Ale tutaj zawsze na plecach ktoś jest, nie? Chyba normalnie bym jeszcze pewnie poczekał, aż się ktoś zrespi, ale podejdziemy sobie do przodu. Tu jest ziomuś. Okej. <laughs> Nie, nie, miśku, kontratak. No, w trójce by to weszło. Dobra, weźmiemy sobie cyk. Karabin snajperski, chociaż nie chciałem tu grać karabinem snajperskim. Headshot i się zesrałem. Trudno. Standardowa szkoła praktycznie, nie? Najlepiej od tyłu. Troszkę nie gram PTFO tak naprawdę, ale ten celownik... Pamiętam, że w trójce kiedyś naprawdę ta termowizja była strasznie przegięta. Na samym początku trójki, oni później ją nerfili. Teraz już nie pamiętam, czy termo, czy nokto to było. Ale działało kuźwa. Działało to na podobnej zasadzie. Teraz sobie... Mam już sprawę, jest misiaczek, czekajcie. Na schody do niego wejdę tylko. Okej. Przypomniałem sobie, że jest jeszcze jeden typ broni, którym nie grałem w ogóle. Aha, znowu swojego zabiłem. No pod celownik mi <laughs> wchodzi. Typ broni, którym nigdy nie grałem w czwórce i ogólnie chyba w Battlefieldach jako tako. Tamten gościu ma chyba kamuflaż dice, bo go nie było widać. Są to shotguny. Tak jest, moi drodzy, shotguny. I o ile wnioskuję, że shotgunami na hardkorze gra się banalnie prosto, to o tyle na normalu może być troszkę ciężej. I myślę, że kolejny film właśnie z Battlefielda 4 to będą te shotguny. Spróbuję sobie nimi pograć po raz pierwszy. Będę troszkę lamusem na hardkorze, bo pewnie na hardkorze też pogram. Aha. Za szybko chciałem go podnieść. Gdzieś z prawej strony gość? O, tu jest. Oj, oj. Ale to tak trochę na nowo odkrywa się grę, prawda? Mimo tego, że tam ten 140 jakiś orzełek na konsoli został wbity. Tutaj mam, nie pamiętam który chyba, 70 czy 80?
To jednak za każdym razem można trochę inaczej podejść do tej gry. I powiem wam, że jednak mimo wszystko, mimo tej całej... Ile tam jest ludzi, Matko Boska? Tej całej sympatii, to czwórka jest chyba lepsza niż trójka. O ja pierdzielę, tak niewiele zabrakło. Dobra, na razie wygrywamy. Sobie w miarę na luzie. Przejdziemy sobie tak na lewo bardziej. Okay. Na plecki. I co? I zobaczymy, jak nam się uda wyjść może na górę. Już pograłem, powiedzmy, połowę tego meczu z tym... <laughs> O panie, jaki <laughs> spadochroniarz. I to jest ten zawodnik, który miał ten kamuflaż dice chyba. Już trochę się przyzwyczaiłem do tego celownika, powiem wam szczerze. No podejrzewam, że będę miał niezłe jaja, jak będę grał... O, gościu się zrespił tam na dole, czekajcie, podejdziemy do niego. Okej. <laughs> Będę miał niezłe jaja, jak będę... Mówić nie umiem, jaja. Jaja. Jak będę grał shotgunami, nie? Bo shotguny to one shot praktycznie i to wszystko. Okej, troszkę popestkować. Ciężko jest, kurde, na dystans z tym celownikiem. To znaczy, on jest o tyle fajny, że no naprawdę dosyć prosto widać cele, prawda? No bo one się świecą. Ale zauważyłem... Czekaj, kurde, co on nie ma amunicji? Ja pierdzielę, on nie ma amunicji. Wsparcie bez amunicji, z Claymorem. Ja pierdzielę. Jak będę grał właśnie shotgunem, tak jak teraz, bo jednak... Come on! Bo jednak shotgunami nie trzeba praktycznie w ogóle celować ogniem ciągłym. Aż się zdziwiłem, że Magnum nie wali na raz. Tym bardziej na hardkorze, to myślałem, że nie trzeba nawet w głowę jakoś mega trafić. No tu jest gościu. A, nie będę ryzykował. Co śmieszniejsze, nie mam nawet odblokowanego Magnuma na wersji PC-owej. Aha. Jak się człowiek przyzwyczaił do innych BF-ów, <laughs> że można przeskakiwać przez wszystko. Dobra, chodźcie, znowu na plecy. No jasna cholera! Oh! Dobra. Na górę. O. O. Aj, no kurde! Jak w trójce się łapało z 5 metrów, tutaj nie potrafi złapać, nie wiem, z pół metra. To jest dobre miejsce, żeby kurde go nie zepsuć troszkę. Nawet nie będę przejmował tej flagi, tylko przekampimy sobie trochę.
Staram się, słuchajcie, grać w tym BF-ie w jakieś takie niestandardowe mapy nawet, żeby się cały czas nie trafiał Szanghaj, żeby cały czas się nie trafiała blokada, bo to wiadomo, że tego jest najwięcej. Ale coś nawet z dodatkami pograć. Myślę, że będę celował w coś takiego w przyszłości. Oczywiście, jeżeli wyrazicie zainteresowanie tego typu rzeczami. Bo nawet mimo naprawdę wielu ciekawych propozycji z poprzedniego materiału, w związku właśnie z graniem, to Cyberpunk nie mój klimat. To wam mówiłem. Warzone... Czekaj, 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 czekaj. Aha. No i zabrakło. W Warzone'a na tyle długo nie grałem, że kurde, powiem wam, że nie wiem, jakoś ciężko mi będzie. Łap apteczkę, gościu. Poza tym, kurde, jeśli mam być z wami szczery, to takie bieganie znowu na tym Battle Royale'u kodowym, nie bardzo mnie to jakoś... Wstawaj, gościu. Ale może w Firestorma spróbuję pograć. Piątkowego. <laughs> Ciekawe w ogóle, czy Battlefield ten Firestorm dalej działa. W ogóle to kuźwa... Jestem tak wkurzony na EA, tak mi szkoda tego Firestorma. Gdyby oni tego nie spieprzyli na samym początku, to naprawdę ten tryb miałby szansę na sukces po prostu. No i tyle, cholera. Okej, widzę, że na koniec nam jakiś całkiem ładny striczek wchodzi. No i nie ukrywam wam, że te Battlefieldy nagrywa mi się po prostu łatwo. No jakby nie było, parę tysięcy godzin w tych tytułach mam, nie? Cały strzelasz we mnie, typie. Więc naprawdę to jest po prostu sama przyjemność. O, Claymore <laughs> się wdupił w Claymore. Boże, ja w ogóle zapomniałem, że ludzie grają z Claymorami w tych <laughs> BF-ach. Taniec. Przekładaniec. Także moi drodzy, no, wygranko. Parę fajnych akcji. Polecam celownik do wypróbowania, ale na dłuższą metę raczej zostałbym przy normalnych, szczerze mówiąc. Także moi drodzy, zachęcam do ocenienia, no i do następnych materiałów, jak zawsze, prawda? Trzymajcie się, buziaczki.